Przedłużamy akcję do 15 września. Moja książka z Early Accessem, autografem i bonusowym filmem tylko na znak.com.pl. Dobra, uczciwie nie sądziłem, że moja reakcja na Star Wars Outlaws kiedykolwiek zmieni się z takiej na taką. A zmieniła się, chociaż nawet nie do końca chodzi o samą grę. Moi drodzy, Switch 2 właśnie przeszedł test ostateczny. Zdał test, o którego istnieniu nie wiedział nawet właśnie sam Switch 2, tylko ja go sobie sam wymyśliłem. Wymyśliłem sprawdzian od razu na początek roku szkolnego, ale nowa konsola Nintendo zaliczyła go śpiewająco. Konsolka super sobie poradziła ze Star Warsami i świetnie sobie poradziła z polskim Cronos The New Dawn. I nawet jeżeli same te produkcje Was nie interesują, to moim zdaniem to jak działają już powinno, bo w tych tytułach kryje się odpowiedź na pytanie, jaka przyszłość czeka Nintendo Switch 2. No prawdopodobnie jakieś wojny o ostatnie krople wody za 100 lat przy tym stanie zanieczyszczenia planety. Akurat to będzie rok przed tym, jak Nintendo będzie chciało wydać Switcha trójkę, bo dwójka wciąż będzie dobrze zarabiać i nie będzie potrzeby na następny. Pierwszą zapowiedź Star Wars Outlaws na Switcha 2 zobaczyliśmy na konferencji, która zapowiadała całą konsolę na początku kwietnia i już od samego początku nastrój, atmosfera wokół tej premiery no nie były zbyt optymistyczne. Co wokół Gwiezdnych Wojen od Ubisoftu? Niemożliwe. Wiele osób pytało, dlaczego Francuzi zaczynają swoją ofensywę na nowej platformie właśnie od tej gry, która po pierwsze nie cieszyła się zbytnim uznaniem wśród graczy, a po drugie jednocześnie była bardzo wymagająca sprzętowo. Do tego na kolejnych zwiastunach to pokazywali albo jakieś 3-sekundowe fragmenty rozgrywki, na których ta rozgrywka nawet nie była na pełny ekran, tylko że na zwiastunie był Switch jako konsolka i na tej konsolce takie malutkie okienko i tam były te Gwiezdne Wojny, albo wręcz robili wywiady z deweloperami i to wyglądało, jakby ewidentnie chcieli ukryć, jak ta gra wygląda. Ale akurat na tamtych fragmentach to wyglądało właśnie źle, co też dało się dostrzec. A przecież były plotki, że na Switcha nadchodzą i Asasyny, w tym Shadows, i mnóstwo innych gier Ubi, więc dlaczego się rzucili na głęboką wodę z grą, której ludzie nie lubią i jeszcze może się okazać kiepską konwersją? Na szczęście nastąpił zwrot akcji o 300, nie no żartuję, o 180 stopni. Słuchajcie, Outlaws jest tak ważne, bo to jest pierwsza produkcja na Switcha 2, która wykorzystuje ray tracing i to w taki sposób, że ten ray tracing nie jest tam suwaczkiem, który można wyłączyć, tylko jest integralną częścią całej gry, bez której gra by się posypała, no i po prostu nie działała, bo tak jest skonstruowana technicznie. Bez ray tracingu nie ma tych Star Warsów, podobnie jak nie ma ostatniego Indiana Jonesa, który swoją drogą też dostanie port na Switcha w przyszłym roku. No i dlatego też wiele osób sądziło, że Switch tej grze nie podoła, no bo jak to tak ray tracing na konsolce, która tam w trybie przenośnym, w której procesor bierze wtedy 7 watów mocy, w porównaniu do przykładowo około 200 watów PlayStation 5.
To też doskonale pokazuje, jak dużo sensu mają bezpośrednie porównania tych platform. Na Steam Decku, gdybyście się zastanawiali, to Star Warsy działają w stabilnych od 3 do 20 FPS-ów, no ale nic dziwnego, no bo wymaga dużo pracy to, żeby wyglądało jak swój własny demake na PlayStation 1. Żeby nie było, wiem, że Steam Deck jest starszy, sam mam Steam Decka i bardzo go lubię. Nie chodzi o to. Nie chodzi o to, że się gapię Gabenowi na bebech, po prostu panuje powszechna opinia, że ten kilkuletni deck wciąż kosi wydajnością Switcha 2 i że Nintendo wydało taki przestarzały chłam, a niedługo to pewnie nawet na decku będzie się dało Switcha 2 emulować. No to nie, no to właśnie Outlaws pokazują, że zastosowane nowoczesne techniki NVIDIA, czyli DLSS i sprzętowy ray tracing jednak są sporym plusem. Od paru dni sprawdzam Outlaws na Switcha 2. Pograłem ze 4 godziny, co znaczy, że przysługuje mi już chyba renta inwalidzka i jestem zachwycony, co znaczy, że tę rentę inwalidzką listonosz będzie mi dostarczał do tworek. Nie, słuchajcie, to jest niesamowite. Za tę konwersję Ubisoftowi należą się wielkie, może nie takie, ale należą się jak najbardziej brawa, więc biję te brawa. Przez te 4 godziny miałem super stabilne, idealne 30 klatek, które do tego dzięki zastosowaniu jakiegoś tam motion blura i innych efektów wyglądają nawet płynniej niż 30 klatek. Nawet płynniej niż 30? To tak się da? Nie no, po prostu w trybie handheldowym gra śmigała tak, że wydawało mi się na początku, że to może być 40, tak jak w Cyberpunku. Rozdzielczość pewnie jest upscalowana z jakiegoś 20p przez DLSS, co widać między innymi po włosach bohaterów, a akurat Kai, bohaterka gry, ma sporo włosów na jajach. No, jest DLSS, ale kogo obchodzi metoda, skoro sumarycznie liczy się wynik, a wynik poza tymi drobnymi artefaktami jest taki, że na małym ekranie Switcha i na troszkę większych ekranach nie Switcha Star Warsy wyglądają fenomenalnie. W trybie zadokowanym bardzo mi się miło na tę grę patrzyło na monitorze, który ma 27 cali. Jak rzuciłem ją na projektor i 120 cali, to już tak fajnie nie było, no ale <laughs> proszę Was, bądźmy realistami. Nagrałem sobie, albo raczej nagrałem Wam sam początek rozgrywki. To w sumie lepiej wygląda bez ziarna, które wyłączyłem dopiero później, no ale właśnie głównie najwięcej na początku grałem w doku, bo tylko też dok da się nagrywać w dobrej jakości, a pozostałe te z 2,5 godzinki to sprawdzałem już głównie tryb przenośny. No i spoko, no oświetlenie jest troszkę bardziej płaskie niż na innych platformach, czasami się trafi tekstura niskiej jakości, obiekty się dorysowują bliżej. Ja do tej pory te Star Warsy sprawdzałem tylko na moim kompie, który miał wtedy RTX-a 4080, no więc tylko do tego mogę sobie porównywać tak empirycznie, no ale to wciąż jest ta sama gra. Niestety, zdaniem niektórych. A nie gra, która ma ten sam tytuł, ale jest bardzo uproszczona, jak to często bywało w przypadku konwersji na przykład z PS3 na Nintendo Wii. Dobrze wygląda, dobrze działa i nawet na początku miałem taki szok, że przy Inszej, przy pierwszych takich filmikach, które były na silniku gry, to ja tak patrzyłem, czy one aby na pewno są na silniku gry, czy to nie jest jakieś prerenderowane. I tak samo jak mogłem się wcielić już w tę bohaterkę, przejąć nad nią kontrolę, zastanawiałem się, czy to już? To tak ta gra wygląda? No to nieźle wygląda. Ubisoft też dodał sterowanie dotykiem w interfejsie niektórych minigierkach oraz celowanie żyroskopem wszędzie. No i widać, że włożyli w ten port sporo serca, czasu i chęci, no bo wypada to świetnie. Powiem Wam, no teraz to będzie typowe gra i gra, ale na Nintendo, że w tej handheldowej wersji jako taki niezobowiązujący zapychacz i po wielu łatkach, ulepszeniach, jakie ta gra dostała, to nawet całkiem miło mi się przy niej gnije i jeszcze pewnie trochę sobie w nią pogram. Aczkolwiek no to są 4 godziny z 30 i wciąż też podtrzymuję opinię, że to raczej nie jest gra warta pełnej ceny, która w tej chwili na Switchu wynosi, właśnie jest jeszcze pełna, no bo gra dopiero co wyszła i wynosi 270 zł. Na szczęście gry Ubisoftu na pierwszego Switcha dosyć szybko taniały, więc myślę, że okazja, jeżeli ktoś chce, będzie prędzej niż później. Zresztą w sumie to ja nie wiem, po co tutaj robię ten wątek, się tłumaczę, jak to nie jest w ogóle recenzja gry, tylko recenzja portu, a z portem wiążą się jeszcze dwie arcyciekawe kwestie. Po pierwsze, Ubisoft wydał wersję fizyczną w wersji niefizycznej, czyli na Game Key Cardzie, czyli na tym kartridżu, który stanowi tylko klucz dostępu do gry, a całą zawartość i tak trzeba pobrać sobie z internetu. No i wiadomo, że Game Key Card zwykle równa się lincz, więc ja byłem przekonany, że Ubisoft to zrobił, no jak to Ubisoft, po to, żeby sobie zarżnąć sprzedaż, po to, żeby go ludzie jeszcze bardziej nie lubili. Ale być może nie, a przynajmniej jeden z pracowników twierdzi inaczej, mówi, że nie mieli wyjścia. Tak kazał im szatan. Tłumaczył, że fizyczne kartridże z grami na Switcha 2 są zbyt wolne i że może gdyby projektowali Outlaws od początku pod Switcha, to byłoby inaczej, ale tak to kartridż po prostu by nie wyrabiał ze strumieniowaniem danych na tym silniku. I to prawda, że zarówno pamięć wbudowana Switcha, jak i karty microSD Express są szybsze niż pamięć w kartridżach, co pokazuje zarówno teoria, jak i praktyka, czyli choćby czasy ładowania się gier. Wprawdzie i tak mogliby dać całą grę na kartridżu, a nie do ściągnięcia, tylko trzeba byłoby ją instalować, no ale właśnie się okazuje, że nie mogliby, bo Nintendo takiej opcji nie przewiduje, więc ciekawe, czy z tego powodu Game Key Cardy, których ludzie nie lubią, których ludzie nie kupują, zdechną, czy jednak zostaną z nami na dłużej, bo właśnie więcej gier będzie miało takie problemy, jak podobno miało Outlaws. Ale przy okazji to ładnie Ubisoft w trosce o naszą pamięć, pamięć naszych konsol, którą wcześniej zarżnął przez to, że gra nie jest na kartridżu, zjechał z rozmiaru pliku, bo te Star Warsy mają na PS5 50 giga, a tutaj mają bodaj niespełna 20, więc nieźle. I jeszcze jest przenoszenie save'ów między platformami, więc już w ogóle no dobrze to zrobili. Po drugie, dla mnie ta konwersja Outlaws jest dowodem tego, o czym mówiłem już ze 2 lata, odkąd nagrywam filmy o wcześniej hipotetycznym, a teraz już istniejącym Switchu 2, tylko że wcześniej mówiłem to na czuja, a teraz mam na to kwit, czyli że Switch 2 poradzi sobie z konwersją każdej gry, która wychodzi też na Series S, czyli w praktyce z właściwie każdą grą z tej generacji, jaka teoretycznie mogłaby się na tej konsoli ukazać. A że każdy chce robić gry na Switcha 2, tylko Nintendo nie chce, żeby wszyscy robili, to myślę, że do końca okresu międzygeneracyjnego między PS5 a PS6, czyli no jeszcze dosyć długo, to jesteśmy kryci, jeśli chodzi o multiplatformę. Podsumowując, warto zrobić takie rozliczenie, bo to się łatwo może pomylić. Tym razem Ubisoft dobry, Gwiezdne Wojny dobre, Switch dobry, reprezentacja Polski w piłkę nożną dobra, komunizm dobry. A propos komunizmu, to kolejny tytuł równie dla nintendologów istotny, czyli polski Cronos The New Dawn, a istotny, bo jest to pierwsza duża, ambitna gra na Unreal Engine 5, która na Switchu 2 debiutuje tego samego dnia, co na innych platformach. Bo wiecie, nad tymi Star Warsami to tam dłubali i dłubali, aż udłubali, ale jednak równoczesne prace nad wersjami na PC, PS5 i Xboxa i na Switcha 2 to jest troszkę coś innego. A też tak bywało w historii, że multiplatformy na konsole Nintendo ukazywały się później i były dużo gorsze, a potem wielkie zdziwienie, że nikt ich nie kupował, więc nie róbmy multiplatform na Nintendo. Do tego Unreal 5 też się nie cieszy jakąś wybitnie dobrą sławą, jeżeli chodzi o optymalizację. Ja tego Cronosa jeszcze mam w wersji na PC. Mam RTX 5080 i powiem Wam, że bez generowania klatek to się nie da grać płynnie na wymaksowanych ustawieniach, ale wygląda pięknie, no ale się nie da. I Cronos to również jest całkiem wysokiej jakości konwersja. Nie wiem, może ja patrzę przez jakiś pryzmat, przez szare okulary Polaka, przez lokalny patriotyzm, bo to przecież i polskie studio robi i akcja się dzieje w Polsce, jakbyście jeszcze nie zauważyli, ale technikalia podobają mi się równie jak w Star Warsach. Nie wiem, może ciemność sprawnie ukrywa kompromisy, a jeszcze z takich miłych akcentów to dali tutaj i celowanie za pomocą żyroskopu, opcję celowania także Joy-Conem w trybie myszki. Oprawa ogólnie ekstra, czasy ładowania są super, mniej więcej powiedzmy, że jak na kompie mam 15 sekund, to tutaj od 20 do 25, więc bez tragedii. Okej, tu chwilowe niedoskonałości bardziej się rzucają w oczy niż w tych Star Warsach, bo na przykład niektóre obiekty mają wokół siebie ogromny aliasing, czyli postrzępione krawędzie. Momentami też są jakieś błędy z oświetleniem, tutaj choćby widzicie. Poza tym model oświetlenia jest prostszy niż na innych platformach, podobnie jak geometria niektórych obiektów i parę tekstur, ale serio myślicie, że dla osób, dla których Nintendo jest jedyną platformą do grania, a są takie, to jest argument, kurde, kupiłbym, ale geometria obiektów. Nie no, zaczyna dziać się dobrze, czyli po raz pierwszy od dekad właściwie konsola Nintendo staje się Dość rozsądnym wyborem nie tylko do gier Nintendo. Słyszałem głosy, że Outlaws i Cronos to są pierwsze niemożliwe porty na Switcha 2. No właśnie nie, bo te gry, jeżeli coś pokazują, to pokazują właśnie, że jak na razie to niemożliwe nie istnieje. Coach Pisario. Bo tu wcale nie widać jakichś lat ciężkiej roboty, rysowania każdej tekstury od nowa pixel artem, ograniczenia rozdziałki do 144p, żeby to tylko działało, jak w Wiedźminie na pierwszym Switchu. No nie, te gry po prostu są i dają radę. Cronos istnieje i może mnie skrzywdzić. I jasne, zapytacie się, a po co kupować najgorzej wyglądającą wersję gry? Odpowiedź jest niecenzuralna, ale rymuje się ze zjedz je równo. No, głównie do trybu handheldowego, tak? Tak samo się wszyscy dziwili, dlaczego PlayStation Portal powstał, a jednak powstał i sprzedaje się dobrze i tylko ośmiela kolejne kroki Sony handheldowe. Podobno. Ogromna grupa ludzi lubi grać przenośnie, głównie dzieci albo staruchy, które chowają właśnie konsolę przed swoimi dziećmi. Mnie naprawdę te dwie gry poprawiły humor. I co teraz myślicie, że ja tego Cronosa to będę kończył na kompie? Wasze niedoczekanie. Nie będę kończył go w ogóle, bo się obsram ze strachu. Będę grał dalej właśnie na Switchu 2, bo mimo że nie do końca mi leży system walki, a tak naprawdę to mi w ogóle nie leży, to atmosfera, sam ten przedstawiony świat, muzyka siedzą mi tak fantastycznie i tak mnie intrygują, że no kurde, będę grał mimo gameplayu, a nie dzięki temu, że gameplay jest fajny, co w sumie kłóci się z tym, jakim graczem jestem na co dzień i ze sposobem, w jaki gaming uprawiam, ale no, Blooberowi udało się mnie przekonać. Gdybyście chcieli kupić sobie Star Warsy albo Cronosa w wersjach pudełkowych, albo jakąkolwiek inną grę, zapraszam do x-komu, będę wdzięczny nawet za głupie kliki, a tymczasem dzięki za... A, jeszcze jakbyście suba mogli zostawić, bo już 200 tysięcy bardzo blisko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.